A w takim razie dochody z VAT-u, które mają być niższe o 17 miliardów niż planowano, miały wynieść 316 miliardów, wyniosą 299 miliardów. O co chodzi?
I jeśli chodzi o podatek VAT i o podatek PIT, no to tutaj ja jako urzędnik skarbowy szukałabym, tak.
Dobrze, to PIT jeszcze wejdę pani w słowo, dochody z PIT-u będą niższe o 3 miliardy.
Tak, ja jako urzędnik skarbowy to tutaj ten problem widzę w tym, że efektywność Krajowej Administracji Podatkowej spadła i to jest tutaj ten apel mój szczególnie. Troszeczkę się tutaj dyscyplina podatkowa rozluźniła i tutaj będę apelowała i apeluję o to, żebyśmy zaczęli rozmawiać i szukać rozwiązań.
Nie, dobrze, ale co się stało, że się dyscyplina podatkowa rozluźniła? Bo ta prosta narracja polityczna, której ja uparcie próbuję uniknąć, jest taka, że przyszli ci do władzy, no i już w mafie VAT-owskie szaleją, prawda, to opowiadają pisowcy. Ci z kolei mówią, nie, to za waszych czasów były mafie VAT-owskie. No kociokwik, wiadomo jak to wygląda. Chce pani siedzi w środku, pani wie, co się dzieje. Co się właściwie stało, że te wpływy podatkowe, one nie maleją, tylko one rosną wolniej niż zaplanowano w budżecie. To o to chodzi. No i stąd jest ta dziura, ten deficyt trzeba powiększyć. Co się dzieje tak na pani, no z tego, co widać z pani miejsca?
W tym liście ja wskazuję konkretnie, co naszym zdaniem, zdaniem pracowników administracji skarbowej się dzieje. To są decyzje nietrafione, zmiany nietrafione, jeśli chodzi o organizację Krajowej Administracji Skarbowej. To jest mniejszy nacisk na walkę z przestępczością. To jest znowu powrót do kontroli tak zwanych słupów z artykułu 108. Żeby to Państwu wytłumaczyć, to chodzi o to, że chodzimy na kontrolę na słupy i z tych słupów są po prostu tylko liczby na papierze i nie ma z tego żadnych pieniędzy.
To znaczy w skrócie, że jak są lewe faktury, to wiadomo, że to są faktury wystawiane przez firmy zarejestrowane na bezdomnych i dochodzi inspektor do tego bezdomnego, no i rozkłada ręce, bo nie można nic ściągnąć.
Do tego się wraca. Tak. Dokładnie.
Mhm.
Dokładnie. To jest kwota na papierze. Z tego nie ma pieniędzy w budżecie. I przez ostatnie lata bardziej stawiano nacisk na walkę, na postępowania przygotowawcze ze współpracy z prokuraturą, gdzie bardziej skupiano się tutaj na eliminowaniu tego już na samym początku. A teraz znowu wraca się jakby do starych metod, które były sprzed 8 lat.
Ale dlaczego? Bo rozumiem, że przyszedł nowy szef, nowa władza przyszła, wymieniła szefa Krajowej Administracji Skarbowej, to jest oczywiście ich prawo. I co? I on zarządził, że macie mniej kontroli prowadzić? Jak to wygląda?
No, proszę pana, w mojej ocenie i w ocenie pracowników administracji skarbowej są stosowane rozwiązania, które były rozwiązane 8 lat temu, jak rządził wtedy tamten rząd. Po prostu wraca się do starych metod. No, taka jest prawda.